dwadzieścia osiem złotych jest to skandal ogólnie. Za dwa takie serki. To jest drożej niż na jarmarku. To jest drożej niż wszędzie. To wychodzi czternaście złotych za jeden.
Tanio to było pan.
Nie, myślę, że nie można tak mówić, bo to jest takie przyzwolenie na przeginanie tą marżą. No czternaście złotych za jednego serka, który kosztuje dwa złote?
Przecież ja żartuję sobie.
Ja wiem, ale wiem. Mnie już to wkurwia trochę. Słuchajcie, mamy tutaj dwa oscypki z żurawinką. Z boczkiem kosztują dwadzieścia osiem złotych. Bez boczku natomiast tyle samo. Okazuje się, że boczek jest gratis. O kurde, fajnie zrobiony, ale powiem ci, że pierwszy raz jem tak ciągnącego się, to smakuje, jakbyś miał otoczkę z oscypka w tym oscypku, a w środku jakby była mozzarella. Taką ma to konsystencję. To chyba nie jest oryginalny oscypek, nie? Nie jest sezon teraz. Ej, jak na serek, to dobry jest ten serek, mi smakuje. A tam jest napisane oscypki, nie serki.
No ale na pewno to nie są oscypki.
Wiem, ale chyba nie można tak robić. Oscypek, zobacz, a na Paragonie jest serek górski.
Mogę spróbować?
Śmiało. Bo już nawet w Zakopanem i ogólnie wszędzie na tych budkach, co sprzedają, już nawet nie ma napisów oscypki, tylko są wszędzie serki właśnie.
Sprawdź nowy drop Muala na muala sklep kropka p l.